Mam dla ciebie żart.
No.
Jaki jest ulubiony przysmak szkieleta?
Nie wiem.
No dawaj, zgaduj.
Śmierć?
Nie? Dalej zgaduj.
Nie wiem.
Dalej zgaduj.
<laughs>
Czemu ty się śmiejesz? Nie skończyłem żartu. Jaki jest ulubiony przysmak szkieleta? Zgaduj.
Zaczynasz na mnie napierać.
Zgaduj. No zgaduj, zgaduj ty głąbie. Czemu mi nie odpowiadasz? Jaka jest moja ulubiona przekąska?
Kości?
Nie, nie.
<laughs> Zluzuj kości.
Co to jest? Musisz mnie tak często zawodzić? Żeberka. Walone żeberko. Kurno.